Pan Jezus może to przemieniać, może to, co y, Tobie brakuje, może swoją miłością to wypełniać.
Dzisiejsza Ewangelia jest bardzo, bardzo interesująca, dlatego że opowiada nam o człowieku, który ciągle mówi moje. Moje zboże, moje plony, moje spichlerze, moje życie, moja przyszłość.
Zachęcam Cię do tego, nie bój się oddawać swojej biedy Panu Jezusowi.
Taki człowiek, który jest jamochłonem, pochłania życie, jest po prostu egoistą.
Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z Wami.
I dlatego najzwyczajniej w świecie spotkała go ze strony Pana Boga wielka niespodzianka.
Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego, niech zstąpi na Was i pozostanie z Wami na zawsze.
Ta Ewangelia jest dla mnie dzisiaj bardzo, bardzo czytelna, dlatego że ja y, mówię do Was z przystanku Jezus, który odbywa się na obrzeżach przystanku Woodstock.
Idźcie w pokoju Chrystusa. Zapłać.
Y, I dlatego najzwyczajniej w świecie, mikrofon, żeby mi nie uciekł, y, i dlatego najzwyczajniej w świecie wiem dzisiaj, co to znaczy przestać myśleć moje. Wydawało mi się, że moje kapłaństwo jest moje, że moje życie jest moje, że moje plany są moje, a tymczasem Pan Jezus mnie bardzo, bardzo zaskoczył dzisiaj tym, że wszystko można rozdać i dopiero wtedy jest się szczęśliwym. Także nie moje, Pana Boga. I tego Wam życzę. Do zobaczenia.